Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji Akcji Demokracji, Ruchu Społecznego, ruchu społecznego, który walczy o prawa człowieka, sprawiedliwość społeczną, demokrację i klimat. Spotkaliśmy się dzisiaj w związku z posiedzeniem Sejmu, na którym będzie głosowany, mamy nadzieję, wszystko na to wskazuje, wniosek o odwołanie pana wicemarszałka Sejmu Ryszarda Terleckiego. Taki wniosek złożyły posłanki, posłowie, ale pod takim wnioskiem też podpisało się osiem tysięcy osiemdziesiąt osiem obywatelek i obywateli Polski, aktywistów, aktywistek Akcji Demokracji, osób, które jakoś tam z nami działają. Stwierdziło, że po skandalicznej wypowiedzi pana Ryszarda Terleckiego, w której wysyłał panią prezydentkę elektkę Białorusi Swiatłanę Cichanouską do Moskwy, de facto odcinając się od wsparcia Polski dla opozycji białoruskiej, po prostu przekroczył, przekroczył wszelkie granice. Dlaczego przekroczył e, granice? Otóż e, na Białorusi społeczeństwo obywatelskie, e, ale też zwykłe osoby, które nie angażują się politycznie, są poddawane e, różnego rodzaju represjom. Jest to kraj, który nie jest członkiem Rady Europy, w którym stosuje się tortury i w którym Łukaszenka tak naprawdę po tych protestach związanych z fałszowanymi wyborami prezydenckimi e, mocno przykręcił e, śrubę. No i też, jak wiemy, ostatnio dokonał również aktu e, terroryzmu międzynarodowego. E, Łukaszenka jest wspierany przez Putina, jest e, z Putina, który również ma z prawami człowieka problem, czego przykładem jest chociażby sprawa Aleksieja Nawalnego, czy wcześniej liczne represje wobec działaczy pozarządowych, też osób, które biorą udział w protestach. No i wysyłanie przez marszałka Terleckiego pani Swiatłany Cichanouskiej do Moskwy no jest no jakąś aberracją, z którą my, ale też właśnie osiem tysięcy osób się nie godzą. Spotkaliśmy się tutaj tak naprawdę, żeby symbolicznie wręczyć wypowiedzenie dla pana marszałka Terleckiego. Nim to zrobię, chciałem tylko powiedzieć, że no, marszałek Terlecki jest osobą, która ma, zapisała piękną kartę opozycyjną, tak naprawdę od młodych lat działa w Komitecie Obrony Demokracji, więc wie, wie, wie też, co oznacza but Moskwy, jakby jak w Polsce e, ten niechciany sojusz e, skutkował. Czym skutkował? Ścieżkami zdrowia, łamaniem praw człowieka, zabójstwami politycznymi. Dzisiaj podobnie jest na Białorusi i zabrakło tutaj wrażliwości, naszym zdaniem, zdaniem też ośmiu tysięcy osób, które podpisały ten apel, została przekroczona granica, w której w ogóle można pełnić funkcję marszałka Sejmu, czy nawet zastępstwy marszałka Sejmu. Dyplomacja parlamentarna jest ważnym elementem dyplomacji, jest Posłowie i posłanki mają do odegrania istotną rolę. No i tutaj e, moim zdaniem, wydaje mi się też zdaniem moich koleżanek i kolegów, ale też naszych aktywistów, mam nadzieję, że też posłów i posłanek, no marszałek Terlecki stracił na pewno moralne prawo do pełnienia tej funkcji, e, ale również e, po prostu szkodzi to po pierwsze naszym relacjom z Białorusią. Polska zawsze była takim krajem, które podkreślał, że chcemy pomagać, chcemy wspierać społeczeństwo obywatelskie i nie godzimy się na, na represję reżimu. Zawsze na to reagowaliśmy. No, taka wypowiedź jest przykładem czegoś, czego w polskiej polityce zagranicznej od lat nie było. Naród białoruski, społeczeństwo białoruskie zasługuje na nasze bezwarunkowe wsparcie, na bezwarunkową solidarność i z marszałkiem Terleckim będzie to trudno zrobić. Też ten apel podpisywali obywatele i obywatelki Polski, więc to jest apel solidarnościowy. My tutaj nie jesteśmy dzisiaj ze środowiskami białoruskimi, które oczywiście wspieramy i który, za, za których walkę trzymamy kciuki. Jesteśmy też do dyspozycji jako ruch, jeśli chodzi o wsparcie. Natomiast tutaj obywatele i obywatele Polski, obywatelki i obywatele Polski się solidaryzują. Teraz chciałbym Państwa zaprosić na takie wręczenie wypowiedzenia marszałkowi Terleckiemu. Panie marszałku, dzień dobry, zapraszam.
Dzień dobry Państwu. A tutaj.
Dzień dobry, panie marszałku, jeśli mógłbym prosić tutaj. Cieszę się, że zechciał się pan z nami spotkać. Wiem, że nie było łatwo. Serdecznie. Panie marszałku, no cóż, czas odejść, czas odejść. Niestety to, co pan robi, nie służy dobrym relacjom Polski ze społeczeństwem białoruskim, nie pomaga też odejściu Łukaszenki, nie pomaga też w rozmontowaniu spirali zła, którą mamy do czynienia czy w Moskwie, czy w Mińsku dzisiaj. Więc chciałem panu w imieniu ośmiu tysięcy osiemdziesięciu obywatelek i obywateli tutaj na tym obrazku pan spojrzy, wręczyć to wypowiedzenie. No i panie marszałku, czas już odejść. Dzisiaj to robią obywatelki i obywatele. Mam nadzieję, że zrobią to również posłowie i posłanki, ale pan też może sam to zrobić. Zachęcam do tego.
Ja może e, korzystam z okazji. Szanowni Państwo, chciałem powiedzieć coś, co dawno powinno zostać powiedziane. Jako wicemarszałek przepraszam panią Swietłanę Cichanowską, przepraszam naród białoruski, przepraszam wszystkie osoby, które walczą o wolną Białoruś. Te słowa nie powinny paść z ust wicemarszałka Sejmu Polskiego. Te słowa nie powinny w ogóle paść. Jeszcze raz przepraszam, te przeprosiny powinny dawno paść publicznie, więc przyjmuję i tak jak wczoraj wychodzę.
Jak widzicie, jak widzicie Państwo, nasz Ryszard Terlecki umiał się zachować. Czy będzie się umiał zachować prawdziwy Ryszard Terlecki, to okaże się wkrótce. Ja bardzo dziękuję i chciałem zapytać, czy są jakieś pytania.
Czy te osiem tysięcy osób to, to wystarczający jest waszym zdaniem sygnał, żeby pokazać, że jest taka masowa wola do odwołania wicemarszałka, czy na przykład jeśli dzisiaj się nie uda go odwołać, to będziecie zbierać dalej, żeby zebrać trzydzieści tysięcy podpisów albo pięćdziesiąt tysięcy?
Ja dorzucę do tego pytania, gdzie zbierane te głosy.
Mhm. E, tak, to podpisy były zbierane na stronie akcja demokracja kropka p l. E, ja uważam, że osiem tysięcy osób to jest po prostu osiem tysięcy osób, które stwierdziły, że w tej sprawie warto zabrać e, głos, że warto głośno powiedzieć, podpisać się imieniem, nazwiskiem, miejscem, w którym się mieszka, że no, pan marszałek Terlecki nie powinien, nie powinien reprezentować Polski e, zarówno jako osoba prowadząca obrady parlamentu, jak też osoba, która prowadzi dyplomację parlamentarną. Wydaje mi się, że, że jest to istotny głos. E, e, nie są to oczywiście jakby masowe, masowe protesty. Wydaje mi się, że w, w sytuacjach, w których pan marszałek Terlecki dalej będzie działał w ten sposób, na pewno, na pewno ta liczba podpisów będzie rosła. Natomiast na ten moment po prostu czekamy na głosowanie w Sejmie i liczymy, że ten głos ośmiu tysięcy osób, też kartki, które dostarczyliśmy do posłów i posłanek, prawda? Bo też wypowiedzenie, które dla pana marszałka Terleckiego dostarczyliśmy wszystkim czterystu sześćdziesięciu posłom i posłankom, sprawią, że dzisiaj znajdzie się większość, znajdzie się większość, która podniesie rękę za odwołaniem pana marszałka Terleckiego. Nie tylko dlatego, że obywatele i obywatelki tak mówią, choć też, ale dlatego, że jest to kwestia przyzwoitości. Czy posłowie, gdzie jest pytanie, czy posłowie i posłanki chcą, żeby jedną z osób przewodzącym pracom parlamentu była osoba, która nie tyle popełniła taką gafę, ale po prostu przekroczyła granicę tego, co można mówić, gdzie leży przyzwoitość. Dzięki. Czy jeszcze są jakieś pytania? To w takim razie, jeśli nie, to może zaprosimy jeszcze pana marszałka do zdjęcia, może jeśli państwo by chcieli zrobić jakieś ujęcia, a ja ze swojej strony serdecznie dziękuję i ze strony koleżanek i kolegów.